Dzień dobry. Słuchajcie, w tle leci moja ulubiona nutka na falochronie. Ja sobie jadę. Jadę, dzisiaj mam dzień wolny. Ogarniam sobie swoje rzeczy. Dzień dobry, dzień dobry. Dołączajcie szybciutko do tego live'a, bo będzie jak zwykle wesoło. Będzie, słuchajcie, radośnie. Słuchajcie, jest słoneczko. Powiem Wam, że można już czuć wiosnę. Wiosna, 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 ach to ty. Wiosna, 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 ach to ja. Także dzisiaj, słuchajcie, e, dzisiaj, słuchajcie, ja jako wiosna robię. E, także mm, tak to wygląda. Dzień dobry, dzień dobry, witam, cześć Marzenko. Słuchajcie, ja chyba zaraz wyjmę normalnie. Wzięłam, słuchajcie, wracałam się do domu, żeby się zaopatrzyć w okulary przeciwsłoneczne i powiem Wam, że to będzie chyba, Boże, zielone, zaraz mnie otrąbią. No, wiedziałam, otrąbili. E, no, ale wyjmowałam okulary przeciwsłoneczne i chyba je, słuchajcie, spożytkuję. Słuchajcie, normalnie, o, wiosna, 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 ach to ja. Także słuchajcie, tu się dzieje. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień doberek, słuchajcie, dzisiaj będzie, jak się domyślacie, o czymś, o czym może być, jak jestem taka radosna, jak mamy przed sobą wiosenny szał, no to o czym będzie? Dawajcie znaka, jak u Was, jak się czujecie, jak Wasza środa, dzień wiosny. <laughs> Słuchajcie, tak, niektórzy wczoraj obchodzili Dzień Babci, ja dzisiaj obchodzę Dzień Wiosny. A kto mi zabroni? Kto mi zabroni, słuchajcie, na falochronie gra. Dzień wiosny jest. Już coś tam. Wyłączyła. Pewnie, bo chyba coś się zacięło. Jeszcze jest słońce. Chciałam zdjąć, ale się nie da. Dzień dobry, dzień dobry. Czy ktoś już z Was... O, słuchajcie, ja dzisiaj w kostiumie kąpielowym. Zresztą jak zwykle ja noszę kostiumy kąpielowe. Tak, Marzenka pisze, głosu nie było. Głosu nie było, słuchajcie, bo ten, mi się chwilowo mapka wyłączyła, a ja zawsze na mapsach jeżdżę i musiałam mapkę włączyć. To się przełączyło mi na moje, na moje Audi application. No. E, kochani moi, to tak, z ogłoszeń, e, nie będę nazywała ich parafialnymi, tylko z ogłoszeń.
Do, do, że tak powiem, ogłoszeń nie parafialnych, do ogłoszeń życiowych. Słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć macie kod pięćdziesiąt procent na Żeńska Energia dwa zero, kurs online, Elite Woman, i możesz być taka radosna, możesz tak śpiewać jak ja w mojej najnowszej rolce. E, moje kochane, ja wczoraj, ja wczoraj zrobiłam ten kod i jedna z kobietek do mnie w nocy pisała, że kod nie działa. Ja się, słuchajcie, obudziłam w nocy. Po pierwszej patrzę na wiadomość, e, że kod nie działa. Kod Wam naprawiałam o pierwszej trzydzieści w nocy, e, żebyście mogły e, kupić sobie, bo kod jest ważny tylko do dzisiaj, do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, odliczanie jest na stronie. Kod daje Ci pięćdziesiąt procent zniżki na Elite Woman, Żeńska Energia dwa zero i możesz być szczęściarą, możesz mieć ten program i możesz poczuć ten zew radości. Możesz poczuć zew radości, możesz być szczęśliwa, możesz zacząć aktywizować, krzewić w sobie żeńską energię dwa zero, dwa point zero, dwa zero zero. Um, także polecam Ci serdecznie. Twoje życie się może zacząć zmieniać. Oczywiście ja zawsze zachęcam i tak do przyjścia na sesję ze mną, żeby doczyścić pewne rzeczy oczywiście. O, tu widzę, Marzenka pisze, że zachęca do promocji. Tak, Marzenka akurat kupiła ten kurs przedsprzedaży, więc wie, o czym mówi. E, polecam, polecam serdecznie. E, na tym kursie dzieją się niesamowite rzeczy. Macie takie transformacje, że głowa mała, fizjologom się nie śniło. Słuchajcie, to to jest w ramach ogłoszeń. Natomiast ja chcę dzisiaj pomówić, jadąc sobie o szczęściu, o radości, o tym, co Ty wybierasz w życiu i dlaczego Twoje życie wygląda tak, jak wygląda. Boże, słuchajcie, jaka panorama Warszawy, co ja widzę, co ja patrzę, co ja patrzę! Patrzę na piękną, przepiękną panoramę ze słońcem, z życiem, ze wszystkim. I teraz pytanie, a co Ty dzisiaj robisz? Jak Ty się masz i co Ty widzisz w swoim życiu? Co Ty, moja kochana, widzisz w swoim życiu? Bo powiem Wam tak, miałam wczoraj sesję z klientką Słuchajcie, z tą kobietką pracuję, pracuję już dłuższy czas. Generalnie wiecie, no moi klienci są długofalowi i pracujemy zawsze długo. Pracujemy zawsze długo, bo, bo wy sami widzicie, że gdzieś tam warto, warto dłużej, dlatego że pewne rzeczy się doczyszczają, później przechodzimy w którymś momencie na taki mentoring e, fajny, że fajne rzeczy się dzieją i ja gdzieś tam zawsze jestem z wami. E, Nawet, nawet moi kochani, co wam powiem, e, pracowałam z tą klientką i to był taki temat, no, że generalnie ta kobietka przyszła, przyszła pracować nad swoim związkiem, nad swoim małżeństwem. No tam były różne rzeczy, nie zdradzając. Natomiast ja powiedziałam, że ja widzę, że ja potrzebuję popracować z tą kobietką totalnie, konkretnie nad żeńską energią. Ona powiedziała, ok, działamy. No i przychodziła do mnie. I słuchajcie, kobieta była totalną ofiarą. Wczoraj mówiłam na stories. Słuchajcie, kobieta, która, która była wiecznie zmęczona, która była tą kobietą, o których ja mówię czasem, wiecie, w moich rolkach. Wiecznie zmęczona, wiecznie nie ma siły, wiecznie czegoś brakuje. A co ważne, sama siebie nie doceniała. O Jezu, jakiś facet z lewa się do mnie leje, a ja w okularach siedzę. O Jezu, wesoło. No śmieje się do mnie facet. Co się śmiechnę zaraz do niego, co? A co mi tam? Słuchajcie, pozdrawiam mojego partnera. E, także tak to wygląda. E, no, wesoło, wesoło, słuchajcie, życie może być właśnie piękne. I zobaczcie, jak wy się uśmiechacie do życia, e, no to ludzie się do was uśmiechają. Uśmiechają się do was z samochodów obok. E, I jest to po prostu miłe. Ale wracając do tematu. A, no i wiecie, ta kobieta przede wszystkim nie była w sobie. Nie doceniała siebie, nie widziała siebie jako kobiety, nie lubiła siebie. Bardzo, ale to bardzo mm, nie lubiła siebie. A nie pasowało jej nic w niej. I to jest, słuchajcie, bardzo częsta rzecz, która się dzieje u kobiet. I teraz, jeżeli tobie nie pasuje to, kim jesteś, to ty nie będziesz szczęśliwą osobą. To ty nie będziesz radosna. A co dopiero ty nie będziesz krzewiła tej radości w swoim związku, w swoim małżeństwie. Jeżeli tego nie będzie, to twój związek będzie na tym cierpiał. I teraz bardzo ważna informacja, ponieważ, yy, ponieważ słuchajcie, w związkach jest tak, że ta dynamika relacji w większym stopniu zależy od kobiety. Ja mówię o tym bardzo często, bo to jest bardzo ważne, się napić. A wy tego nie chcecie zrozumieć. A szkoda. I bardzo często te wasze związki, no co się dzieje? No jest koniec tych związków. Te związki legną w gruzach tak zwanych. No bo jeżeli ty, moja kochana, nie kochasz siebie, nie chcesz z sobą przebywać, nie chcesz się sobą zajmować, nie chcesz mieć czasu dla siebie, nie widzisz siebie jako atrakcyjnej kobiety, atrakcyjnej kobiety na każdym polu, bo my nie mówimy tylko o, o tym podłożu fizycznym. Mówimy o takim podłożu całkowicie energetycznym. Jednak słuchajcie, muszę założyć okulary, mimo że chciałam na was się patrzeć, nie da rady. Mówimy o tym podłożu energetycznym, gdzie jeżeli ty nie widzisz w sobie tego radosnego pierwiastka, jeżeli ty w ogóle nie widzisz tego, że warto żyć, że warto żyć dla siebie, niezależnie od tego, jaka jest sytuacja, a jeżeli nie chcesz tego zobaczyć, no to, to wokół ciebie inni ludzie też tego nie widzą. Co się dzieje, kiedy ty nie chcesz być ze sobą? No to wtedy ty się blokujesz na rozwój. Blokujesz się na, na taką chęć proaktywną ku, ku przyszłości. Często zamykasz się właśnie w przeszłości, bo tkwią w tobie te różne blokady, mechanizmy, z których ty nie chcesz wyjść.
W efekcie tego jesteś bardzo zamknięta na, na wszystko generalnie. A jak jesteś zamknięta, to jesteś zamknięta również na swojego mężczyznę i jesteś zamknięta na seks. A jeżeli jesteś zamknięta na seks, to w związku z tym, że seks jest papierkiem lakmusowym każdej relacji, to ta relacja pomału umiera. I żeby była jasność, ja nie mówię o tym, że ty masz na siłę uprawiać seks, bo to w ogóle nie o to chodzi. Tylko że potrzeba seksualną, seksualna jest naturalną potrzebą każdego człowieka, również kobiety. Tylko żeby ona była, to po pierwsze, ty musisz lubić siebie, ty musisz pokochać swoje ciało, musisz odnaleźć w tym radość. I teraz, to właśnie powiedziała mi wczoraj ta moja klientka, która przeszła metamorfozę, która była bardzo zamknięta na seks i mówi, po pierwsze mówi, polubiłam swoje ciało, zaczęłam o siebie dbać, zaczęłam, nie wiem, szczotkować się. Po drugie, jak tego seksu się pojawiło więcej, bo mi się też zachciało, to mi się zachciało jeszcze więcej. Jakkolwiek by to nie brzmiało, apetyt naprawdę rośnie w miarę jedzenia. Bo żebyś ty miała ochotę na ten seks, to ty musisz rozbudzić w sobie tą ochotę i zacząć czerpać z tego przyjemność. To jest tak samo jak ze zdrowym odżywianiem. Żebyś ty miała ochotę na to zdrowe jedzenie, to musisz rozbudzić w sobie ochotę na takie właśnie zdrowe dożywianie swojego organizmu. Musisz znaleźć w tym radość i musisz czerpać z tego przyjemność i satysfakcję, że robisz dla siebie coś dobrego, że odżywiasz swoje ciało. A chcę powiedzieć więcej, że seks oraz te doznania cielesne, czyli orgazm, również jest dożywieniem swojego ciała. Trzeba to powiedzieć głośno. I teraz, ile sobie zabierasz tym, że ty nie chcesz tego seksu?
Ale to wszystko wynika z tego, że ty nie chcesz rozbudzić w sobie mm, tej żeńskiej energii. Tak jak powiedziałam, dzisiaj masz tą specjalną okazję. Do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć masz kod Sara na mój kurs online Elite Woman Żeńska Energia dwa zero. Wchodzisz sobie na sklep, zresztą linki masz wszędzie, wpisujesz kod Sara, cieszysz się kursem. Zmieniasz swoje życie. Właśnie dzisiaj to słońce, ta wiosna może być twoim początkiem do zmiany swojego życia. Ja sama korzystam z tego kursu. Wracam do niego. Dlatego, że tam są takie rzeczy, które zostają ci w głowie i powtarzając je, ty siebie przywracasz do tej żeńskiej energii cały czas. Dlatego warto. I dlatego warto żyć. Nie no, patrzę, słuchajcie, na tak piękną panoramę Warszawy, że to po prostu... Ojej, słońce duże. Piękne. No chce się, chce się, chce się wszystkiego. Ja patrzę, ludzie jeżdżą bez okularów. Jak oni to znoszą? Pewnie nie wzięli, bo nie myśleli, że jest wiosna. Wiosna, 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 ach to ty. Wiosna, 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 ach to ja. Tak wam zaśpiewam, słuchajcie. Bo ja jestem kobietą w żeńskiej energii. Pytanie, kim ty jesteś? No pytanie, kim ty jesteś? Bo to jest zawsze, mm, zawsze twoja decyzja. Co ty dalej chcesz? Chcesz żyć tak, jak żyłaś? Smutna, niezadowolona, zła. E, czy chcesz coś wreszcie zmienić w swoim życiu? Prosty temat. No. Ajajaj, ja się lubię rozpędzać. Jeszcze jak jest pusta droga. Także moi kochani, kochane kobiety, let's do it something with yourself.
Możesz być kim chcesz. Możesz zmienić swoje życie. Możesz poczuć sobie tą radość. O, są ludzie w okularach również. Ogarnięci. Weź dzisiaj okulary, jak będziesz szła do samochodu. Albo szedł. Polecam. Um, możesz spowodować, że twoja żeńska energia rozkwitnie, że tobie, że ty tak się skupisz na sobie, że przestaniesz się skupiać na tym facecie. No ileż można? Kochane moje, ileż można na tych chłopach się skupiać, co? Dajcie spokój z tymi chłopami. Trzeba żyć. Żyj. Żyj, kochaj, ciesz się, módl, jedz. Wszystko rób. A to jest kwestia tego, co wybierzesz. Możesz wybrać siedzieć w okowach absurdu, czyli w okowach tego, że jest ci źle i ty wiecznie cierpisz. No przecież możesz, no. No ja ci nie zabronię. Ja ci tylko pokazuję drogę. Ja ci daję wędkę. A jeszcze dzisiaj ta wędka jest w promocyjnej cenie. Tylko dzisiaj. pięćdziesiąt procent. Kurs online. Żeńska energia dwa zero. A ty możesz dalej dumać. Możesz. Ale możesz coś zrobić. Możesz wreszcie chcieć śpiewać. Może to jest proste. Wszystko jest kwestią decyzji. Znowu się kolejny facet na mnie patrzy z boku. W okularach tym razem też. <laughs> Także tak się tu dzieje. Ale to jest żeńska energia, no Boże, no. No. Tak wygląda żeńska energia. Look at me. I mi jest dobrze w życiu. Ja sobie jadę, ja sobie śpiewam, ja sobie buduję e, własny biznes. Ja po prostu robię to, co chcę. W żeńskiej energii, w radości, w szczęściu, w tym, że mi się chce. Ty się mnie pytasz, jak motywację mieć? No jeżeli nie wzbudzisz żeńskiej energii, to tej motywacji mieć nie będziesz. Proste? Proste. No więc pytasz się mnie jak? Ja ci daję rozwiązania na wyciągnięcie ręki. Wystarczy tylko grabnąć po to. Jak to można ładnie powiedzieć. I bądź szczęśliwa wreszcie.
No chyba że wolisz dalej myśleć o nim. Bo on nie chce, bo on powiedział. Bo co ja mam zrobić, żeby on do mnie wrócił? Bo co ja mam zrobić, żeby on mnie chciał? A dlaczego ja nie mogę sobie ułożyć życia? A dlaczego faceci mnie tak traktują? No dlatego, że nie masz uwolnionej w sobie tej żeńskości. No bez tego nie pójdziesz dalej. I ile chcesz jeszcze się oszukiwać, że coś się zmieni w twoim życiu, jeżeli się nie zmienia? Jeżeli czujesz, że ty pracujesz nad sobą i coś faktycznie się rusza i widzisz to, no bo wiadomo, wszechświat jest lustrem i no dostajesz to wszystko w odpowiedzi od innych ludzi. Pamiętajcie też, że chwilkę to trwa zawsze, bo to wszystko działa z opóźnieniem, większym, mniejszym. Natomiast w odbiciu u innych widzisz siebie i gdzie jesteś w swoim rozwoju. Wiecie, ja mam, ja mam jakoś tak wesoło w życiu. Dlaczego? Bo ja jestem wesoła. Bo ja stwarzam taką atmosferę, jak ktoś przy mnie jest, nieważne kto to jest, że jest fajnie. Bo ktoś nie czuje negatywnej energii, ktoś nie czuje frustracji, ktoś nie czuje smutku. I ja nie mówię, że smutek jest zły, bo smutek jest naturalną emocją, która nam coś pokazuje. I też jak człowiek miewam takie momenty, to jest naturalne. Natomiast ja przy innych ludziach jestem radosna, jestem wesoła, bo życie jest piękne. No kurczę, look at the sky. Zobacz, co tam możesz, kurczę, zobaczyć. Czy zauważyłaś, że chmury są inne, bo się zmienia wszystko? To są prawdziwe rzeczy w życiu. Możesz to wszystko zacząć zauważać. Może ci się wreszcie zacząć chcieć skupiać na sobie, na swoim życiu, rozwijać się. Przecież nasza dusza przyszła po to, by ekspandować, by się rozwijać, by doświadczać, by przeżywać fajne emocje. Bo to wszystko, co tutaj jest, to jest jedna wielka przygoda. To całe lustro to są aktorzy. To tylko odzwierciedla nasz stan wibracyjny. Masz to, kim jesteś.
Ktoś mi wczoraj powiedział, że o, ma się to coś, czego się chce. Nie. Ma się to, na co się jest gotowym. Pytanie, na co jesteś gotowa wibracyjnie? Być może wibracyjnie nie jesteś gotowa na nic w tym momencie. Albo na same smutne wydarzenia. I nie chcesz tego zmienić. Ja za ciebie tego nie zrobię. Ja ci mogę pokazać drogę. Reszta zależy od ciebie. Co ty na to? Mam nadzieję, że lubicie te moje pogawędki poranne. Zresztą w ogóle jak jedę samochodem, to mi się dobrze gada. Zawsze coś fajnie się tak wszystko układa. W ten słoneczny dzień dzisiejszy, środę, w której ja sobie tak pomykam po Warszawie. Także kochana moja, jeżeli się nie ruszysz z miejsca, no to się nie ruszysz. Też żeby się ruszyć, to oczywiście ty musisz w jakimś stopniu też zaakceptować to, co teraz jest, to, co się z tobą dzieje jako naturalny element rozwoju i pozwolić sobie iść dalej. Bo to, że tobie się wydaje na przykład, że się coś nie układa, to się też nie układa po coś. Nie układa się, bo ma ci coś pokazać. Coś o tobie oczywiście. Ma ci do czegoś sprowokować. Może do zrobienia kolejnego kroku. Może do rzucenia się na głęboką wodę. To jest pytanie do ciebie. Nie ma tak, że rzeczy dzieją się od tak. Naprawdę nie ma przypadków. Życie jest pełne synchroniczności. Pełne jest tych zdarzeń, które mają do ciebie przyjść właśnie dzisiaj. Ale to jest też najpiękniejsze w życiu, bo ono jest przygodą. To, co powiedziałam.
Ale co jest jeszcze fajniejsze, to w każdej sekundzie życia ty możesz wybrać inaczej. Możesz postanowić, że od dzisiaj chcesz żyć inaczej i po prostu to zrobić. Temat prosty. Do zrobienia. Może tak być. Ty wybierasz. Up to you. Więc co wybierasz? Wybierasz dzisiaj radość i szczęście? Wybierasz życie? Wybierz je. Zrób tak, żeby było pięknie. Podejmij wreszcie inną decyzję. Postaw dzisiaj na siebie. Zrób coś, do czego nie możesz się zebrać.